Cześć, tu Michał Kolektor i witam Was w unboxingu przesyłki od pana Klawsika. Nie ma tutaj jego danych, ale podejrzewam, że to jest przesyłka od niego, bo właśnie ostatnio ustalaliśmy tą wymianę, więc myślę, że to jest od niego. Szybko otwieram, bo została mi jedna kreska w aparacie. Tu liścik. Ojojoj, się nazbierało. Dobra, to nasze. No, na co się tu umawialiśmy tutaj. Czyli to jest na pewno przesyłka od niego, bo już widzę, tu jest wymiana, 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 gratis i wymiana. Dobra, przeczytam sobie szybko liścik. A, pan Klawsik, mówiłem. W mojej przesyłce znajduje się 40 bazówek i jeden International Legend. Dodałem Ci jeszcze jedną kartę gratis i oczywiście tutaj 6 zł. Dzięki za wymiankę. Mam nadzieję, że przesyłka się spodoba. Pozdrawiam, pan Klawsik. Dobra, to szybko nagrywam. Szybko, szybko. To są te karty fajne. Match Attax Brazylia. Wersja angielska. Super, zobaczcie na to. To są te karty. Ja ich w ogóle nie miałem w swojej kolekcji. No, stan, powiedzmy, nie, dobry, dobry. Tył kart trochę są takie, widać trochę uszkodzone, znaczy uszkodzone. Trochę tutaj są poździerane rogi, ale to już nieważne. Przód jest w każdym bądź razie, przód nie jest, przy przodzie tutaj nie są żadne rogi pozaginane ani nic, więc jest spoko. No jest, ja też tak miałem w tych kartach Match Attax 12-13, że tył kart też nie miałem takie jakby poździerane tutaj na rogach widać. O, tutaj ta farba, że się zdzierała, ale to już nie ma na to nic tutaj nie można zrobić. GKS mamy. Dobra, nieważne. Capdevila Fine. Endo. Tanda. Super. Tutaj to są takie losowo wybrane przez niego bazówki. Więc to wygląda. Dobra, dalej otwieramy. To jest jeszcze jedna świecąca, mi mówił. No zobaczcie, widzicie. Oj, oj, oj. Tutaj trochę karta zniszczona. Niestety.
No właśnie w tych Match Attax wada jest taka, że przód kart zawsze są, wszystko w porządku jest, ale ta farba, znaczy no farba można powiedzieć, co się znajduje tutaj z tyłu, to często schodzi z tych kart i później widoczne są takie białe, no takie można powiedzieć zadarcia. Możecie to porównać sobie, o tutaj. No dobra, nieważne, tylko tak pokazuję dla tych, którzy zbierają te karty, żeby uważali właśnie na te rogi. Tutaj często się tak zaginają i tutaj ta farba się zdziera w tych kartach z Match Attax. Ale to już ciężko o nie tak zadbać, żeby były w rewelacyjnym stanie. Milner trzeba je od razu w koszulki chować i te lepsze w top loadery i wtedy no na pewno, czy to będą karty Champions League, czy Match Attax. Tu mamy Ferreira. Wtedy na pewno żadne karty się nie uszkodzą, nawet te bardziej wadliwe. Takie na przykład jak Impact Sizing. Się rozgadałem, a tutaj już 4 minuty. Schwarze, fajny bramkarz, pamiętam. Oglądałem często jego mecze. I to jest ta specjalna? International Legend. No, karty muszę powiedzieć w dobrym stanie są. Hettinga, Gago. Fajnie miałem tych kart w ogóle. I tu wymianka. Jedziemy, jedziemy. Zobaczcie. Wow, <laughs> tu się trochę uszkodzona. Mówię właśnie. Niestety to jest ten minus tych kart, ale ogólnie muszę powiedzieć, że są lepiej wykonane niż te z Champions League. Są twardsze i trudniej zagiąć rogi. A w Champions League bardzo łatwo się rogi zaginają, bo są, no można powiedzieć, no, gorzej wykonane i to przez to Eduardo, przez to są takie, jakie są. No mam nadzieję, że w przyszłym roku w Champions League Panini może zarządzi jakąś zmianę i może się postara o to, żeby no, ta edycja była trochę lepsza niż zawsze. Żeby te karty nie były tak... I tu mamy gratisik, otwieramy gratisik, żeby te karty tak się nie niszczyły. Może coś tam Panini wykombinuje. No mam nadzieję, bo już zawsze pamiętam, że karty... Wow, i to są jakieś specjalne? Nie. Dwie karty gratis dostaliśmy. Od kogo? <laughs> Już pana Klawsika. Tak. Dobra, to tyle w tym filmiku. To była wymiana właśnie z panem Klawsikiem. Mam nadzieję, że przesyłka też niedługo do ciebie dojdzie. Dzięki za tą wymianę. Super karty, naprawdę muszę powiedzieć. Mega, mega.
No i co? To tyle w tym filmiku chyba. Tylko z jakiej to edycji jest? England. Nie wiem. Chyba nie napisali. Jaka edycja angielska, tylko że z której to jest chyba tak, Brazylia, tak? Tak, na pewno. No. Dobra, to tyle w tym filmiku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć. No i dzięki za wymianę oczywiście. Link do kanału pana Klawsika będzie w opisie.